Decydując się na remont w kuchni, w budynku z wielkiej płyty, trzeba wziąć przede wszystkim pod uwagę fakt jej małych rozmiarów. Dlatego meble i wyposażenie powinno być dość kompaktowe. To samo dotyczy zlewozmywaka. Dlatego zdecydowaliśmy się zakupić zlewozmywak Lavello Luxor dwa i pół z dozownikiem. Jak widać, półtora komorowym, do którego dobraliśmy baterię Lavello Classic z wyciąganą wylewką. Wszystko, jak widać, bardzo ładnie nam spasowało, zarówno kolorystycznie, wymiarowo, a także użytkowo. Często bywa tak, że po zakończeniu remontu mamy wrażenie, że coś mogliśmy zrobić jednak lepiej, że zakupiony sprzęt mógłby być troszeczkę inny. W tym przypadku nie mamy żadnych wątpliwości, że dokonaliśmy pewnego zakupu takiego, jakiego właśnie chce-, chcieliśmy. Duża zasługa w tym obsługi sklepu, która na każdym poziomie, na każdym etapie zamówienia była dla nas otwarta, reagowała na wszelkie nasze potrzeby. Dodatkowo podzieliła zamówienie, aby jak najszybciej zlewozmywak do nas dotarł, żeby monter mógł go szybko zamontować. Głębokość, kolor, funkcjonalność, wszystko nam idealnie odpowiada i dlatego cieszymy się z zakupu.